Cześć wszystkim, z tej strony FlashBack w moim już chyba trzecim skład builderze. E, no i tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, to będzie hybryda hiszpańsko-francuska. E, no i zaczynamy od e, bramkarza, którym jest Frey. E, bardzo, bardzo wiele osób go polecało. To jest e, najbardziej polecany e, bramkarz e, francuski na Futheadzie, ba, nawet najbardziej polecany bramkarz z Serie A na Futheadzie. Um, ale no powiem wam, że nie mam za bardzo nim zdania. E, nie było nic w nim złego, ale też dupy nie urywał. Tyle mogę powiedzieć. E, osiemdziesiąt cztery parady, osiemdziesiąt sześć refleks, osiemdziesiąt łapanie, e, osiemdziesiąt dwa ustawienie się. E, myślę, że właśnie ludzie go tak bardzo polecają za to właśnie ustawienie się, e, bo to dużo, powiedzmy, e, daje. Na lewej środkowej obronie mamy Piqué, e, który o dziwo okazał się najsłabszym elementem całej defensywy. E, sześćdziesiąt dwa tempo, sześćdziesiąt siedem dribbling, ale to nic, po co ja sobie tam. E, osiemdziesiąt sześć obrona, siedemdziesiąt sześć podania, osiemdziesiąt jeden główki, metr dziewięćdziesiąt dwa. E, ale myślałem, powiem wam, że miał trochę lepsze główki, e, że będzie miał trochę lepsze główki, a jego w zasadzie partnerzy z obrony e, jednak więcej razy trafili właśnie z główek niż on. On ani razu nie trafił. Nie wiem, czy nawet raz chyba podszedł do jakiejś. E, no dobra. E, śro-, na środkowej obronie mamy Kabula z Tottenhamu, siedemdziesiąt siedem tempo, osiemdziesiąt trzy główki, osiemdziesiąt obrona. Monster po prostu. Jeżeli widzisz jakiegoś obrońcę, który kosztuje cztery tysiące, a czy nie, on nie kosztuje cztery tysiące. Wydawało mi się, że kosztował cztery tysiące, dobra. To nieważne. Ale naprawdę e, obrońca jest pierwsza klasa, jest e, bardzo szybki, trzyma się swojej pozycji, czego bardzo, co bardzo lubię. E, ma świetną obronę, po prostu świetne główki, jak widzicie, trzy gole strzelił, a jak na obrońcę to jest bardzo dobry wynik. E, obok niego e, też był bardzo polecany, tak? E, a obok niego też bardzo polecany e, środkowy obrońca Mangala, e, który gra dla Porto, siedemdziesiąt dziewięć tempo, siedemdziesiąt siedem obrona, osiemdziesiąt główki. E, cała obrona jest bardzo wysoka. E, no i Powiem wam, że daje rady, aczkolwiek czasami dają się przejść. E, dobra, teraz na lewej pomocy mamy Muniaina. E, bardzo młody zawodnik, osiemdziesiąt sześć tempo, e, osiemdziesiąt cztery dribbling, siedemdziesiąt dwa strzały, siedemdziesiąt jeden podania, e, chyba cztery gwiazdki umiejętności, e, i trzy gwiazdki słabsza noga. E, jest dość mały. E, I myśl, i bardzo dobrze wspomagał atak, e, podawał do swojego kolegi, e, z przodu. Mm, nie wiem, czy strzelił gola, nie strzelił, e, ale ogólnie byłem z niego bardzo zadowolony. E, no, tuż obok niego paradujący, e, Mikel Arteta, który po prostu ma świetny strzał, tak jak jego, e, partner po, le-, po prawej. E, tyle razy nim trafiałem w słupek albo w poprzeczkę, nawet tego nie liczyłem. Bardzo dobry zawodnik, e, sześćdziesiąt sześć tempo, dość wolnawy, ale mi to tak nie przeszkadza. sześćdziesiąt sześć tempo, osiemdziesiąt cztery dribbling, osiemdziesiąt strzały, osiemdziesiąt sześć podań. Naprawdę genialny zawodnik, jego podania są idealne praktycznie. E, dribbling też ma świetny, e, potrafi sobie wypracowywać okazję i strzelił tutaj nawet trzy gole. E, obok niego Yohan Cabaye, e, pra-, grający dla Newcastle, siedemdziesiąt cztery tempo, siedemdziesiąt sześć strzały, osiemdziesiąt jeden podania, siedemdziesiąt główki, siedemdziesiąt pięć obrona i siedemdziesiąt osiem dribbling. Wygląda jak chodzący, e, omnibus i człowiek orkiestra, który potrafi wszystko, e, naraz. Mm, naprawdę to, co najbardziej go wyróżniało, to chyba jego strzały, jego podania, bo s-, one są praktycznie bezbłędne. E, też dużo razy trafiał właśnie w słupek w-, i w poprzeczkę. E, też jednego, jeden ładny całkiem strzał z daleka poszedł od niego. Dlatego właśnie go tutaj wstawiamy. E, a na prawej pomocy, e, Menez. Miał być tutaj Biabiany, ale jednak zdecydowałem się na Meneza. Stwierdziłem, że będzie lepszą osobą, e, ale tak naprawdę bardzo dużo nie robił na boisku. E, ale kiedy już miał piłkę, to jednak pokazywał, że potrafi grać i, e, raz chyba nawet niego gola strzelił, e, chyba przeciwko Dangerowi, e, kiedy grałem. No, ale za bardzo nie mogę. Nie będę go jednak je-, zjeż-, jeździł po nim, bo do-, dobry jest jego, z niego zawodnik i myślę, że na prawym napadzie albo na prawym skrzydle byłby trochę lepszy, e, ale no dobra. E, zaczynamy od lewej, lewego napadu, gdzie gra Diego Capel. E, Był naprawdę bardzo polecany na Futheadzie i chyba wiem dlaczego, bo jest tani i jego staty są świetne. E, nie patrzcie na strzał, bo strzał ma w zasadzie jeszcze lepszy niż na karcie. E, osiemdziesiąt osiem tempo, osiemdziesiąt pięć dribbling, sześćdziesiąt sześć strzały, siedemdziesiąt trzy podania. Jedną, jedyną jego w zasadzie e, wadą to jest jego słabsza noga. Ma trzy gwiazdki słabszą nogę, a jak strzela, to po prostu jakby nie miał tej nogi tam w ogóle. E, strzelił sześć bramek na piętnaście meczy. E, ma też cztery gwiazdki, gwiazdki sztuczek, e, więc całkiem, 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 całkiem. E, o Jezu, co ja tutaj wyprawiam? Dobra, nie było tego. Na prawym napadzie Ben Arfa, pięć gwiazdek umiejętności. E, w poprzedniej Fifie wymiatał wszystkich. cztery gwiazdki słabsza noga, osiemdziesiąt trzy tempo, osiemdziesiąt sześć dribbling, siedemdziesiąt pięć strzałów, siedemdziesiąt sześć podania, siedemdziesiąt dwie główki. Naprawdę świetny zawodnik, jednak zostało po nim zostało mu trochę magii z poprzedniej FIFA. E, strzelił mi osiem bramek na piętnaście meczy. Całkiem, całkiem dobrze. A partnerujący na samym szczycie Fernando Torres. Świetny zawodnik, byłem nim absolutnie zachwycony, pasuje idealnie do mojego stylu gry, czyli dribbling, dribbling, jeszcze raz dribbling, przechodzi wszystkich jak chce, siedem bramek strzelił, osiemdziesiąt trzy tempo, osiemdziesiąt trzy dribbling, osiemdziesiąt dwa strzały, siedemdziesiąt podania i siedemdziesiąt siedem główki. Byłem z niego bardzo zadowolony, cztery gwiazdki sztuczek, cztery gwiazdki słabsza noga, metr osiemdziesiąt trzy. No i jeszcze jedna rzecz, jaka to jest hybryda, bo ludzie zwykle nie robią sobie hybryd za y, drużyny, bo no tak w zasadzie jakbyś coś zmienił, to od razu by spadła ci twoja e, no twoje zgranie i nie miałbyś za bardzo jak zmieniać zawodników, a tutaj tak nie jest. Patrzcie, Mikela Artetę mogę zmienić za za kogo? Za Matę mogę zmienić, mogę go zmienić za Davida Silva, więc jeżeli macie więcej pieniędzy, to możecie zrobić sobie e, drogą wersję za Kabula albo za kogokolwiek, może być tam w zasadzie e, inform e, kościelny. E, na lewej pomocy może być e, H... ten lewy obrońca, co teraz na lewej pomocy ma informa, nie pamiętam jak się nazywa, z Liverpoolu, e, wy na pewno wiecie. E, a na lewym napadzie, nie wiem, może być e, Iniesta, a kiedy Iniestę wrzucimy na lewy napad, to na, na, to na napadzie może być Benzema. Tak w zasadzie można bardzo dużo tutaj pozmieniać i upodobać sobie do własnego budżetu. E, no i dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, mam nadzieję, że e, moja hybryda, hybryda wam się spodobała. Dajcie lajka, jak wam się podobało.
Nie zapomnijcie zobaczyć innych moich e, filmików i Dangera. E, obczajcie moją karierę, jeżeli nie widzieliście. E, no i tyle. E, I dajcie propozycje, jaki chcecie zobaczyć następny skład, bo nie mam za bardzo pomysłów. No i dobra, to był FlashBack i cześć.
No i jak to już u mnie bywa, podsumowanie na samym końcu. E, Francusko-espanolska drużyna kosztuje około pięćdziesiąt tysięcy, jej overrate to osiemdziesiąt jeden, a moja ocena jej to osiem na dziesięć i jak widzicie, drużyna jest warta swoich pieniędzy, ponieważ w rubryce Value for Money dostaje dziewięć na dziesięć punktów ode mnie. E, a najlepszymi zawodnikami jest Fernando Torres i Ben Arfa za swoją bezbłędność.